Can't fight the temptation when you get the vibration. Won't do you no good. It won't do you no good. And you better start rolling when you hear the man coming. It won't do you no good. It won't do you no good.
Cześć, bawię się bardzo dobrze, to znaczy jeździmy rajdówką, to jest dla mnie mega fajna sprawa, zawsze siedzieć w rajdówce, a teraz jeździmy w szczytnym celu, więc w ogóle radość jest podwójna.
Ja się bawię świetnie. Najważniejsze jest to, na co y, będziemy zbierać, czyli dla Dawidka, żeby on y, doszedł do zdrowia, a my powodujemy to, że inni się cieszą tak samo z tej imprezy.
No, bawię się tak, tak dwa lata temu, więc bardzo dobrze. Jeździmy na odcinku zamkniętym, sami tak naprawdę prowadzimy, spełniamy swoją pasję i pomagamy, więc jest super.
Cześć, słuchaj, no, szczytny cel generalnie. I głównie chodzi o dobrą zabawę, o bezpieczeństwo, a tutaj żadne wyniki się nie liczą, nie?
Czy zamierzacie nas odwiedzić w przyszłym roku?
Oczywiście, jak będą tylko możliwości i będziemy mieć samochód, to jak najbardziej.
Myślę, że tak, jeżeli dostaniemy zaproszenie, to na pewno.
Oczywiście, ja jestem stałym bywalcem, także jak coś będę na pewno za rok tak samo w Żegocinie.
Czyli widzimy się za rok.
Yy, no, miejmy nadzieję.
Chcemy, żeby to w naszej gminie była cykliczna impreza.
It's alright. Heaven knows they wanna break you apart. Yeah. Kiss your baby goodbye. Come on now, it's alright. You never know unless you give it a try. Oh, yeah. No, no, baby.